Jo, hej, cześć, siemaneczko, ludziska, jestem JaVnart i witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Witam was w Minecraft Przygoda. Może na początek powiem wam zasady, na których będę sobie biegał po tym świecie. Wersja gry jest to 1.14.4. Tryb to spokojowy, mam gamerule keep inventory true. I do tego, no i w sumie to chyba wszystko, co musicie wiedzieć. Więc zaczynajmy przygodę. Zacznę sobie od ubijania krówek. I z góry przepraszam, że jakieś lekkie ścinki, no ale wszystko się musi wczytać, bo to jest świeżo znaleziony przeze mnie świat. A że teraz mam piątunio, piąteczek, to sobie pogramy. Zacznę od zbierania jedzonka, żeby później nie musieć się tym zamartwiać. A w sumie póki co mamy te zwierzątka, to będzie prościej. Wracaj, krówsko. Idealnie. Dobra. Teraz sobie pójdę drewienko trochę jeszcze pokopać. Więc ja nie wiem, czemu są takie ścinki, ale postaram się, żeby może na nagraniu ich nie było. Dobra. Teraz trochę drewienko wykopię, bo jak inaczej. Dobra. Powinno teraz już pójść trochę szybciej. Jeszcze na 1.14.4 zbytnio nie grałem, więc jak będę się ekscytował tym, że są tu jakieś pandy albo coś w tym stylu, to sorki, ale ja się zatrzymałem na 1.12.2 i tyle. I tam grałem bardzo długi okres. A postanowiłem, że jeżeli gram tak długo w Minecrafta, to wypadałoby trochę zaktualizować dane i sobie pograć na trochę takich nowszych wersjach. Ale całe szczęście jeszcze pamiętam, jak to się gra. Dobra, dobra. Kilofik, może do tego łopatka. A w sumie mamy jeszcze patyki, to sobie zrobię. Mieczyk. Dobra, dobra, dobra. I to tak. My sobie jeszcze troszeczkę drewienka. Tyk. Elegancko. Elegancko. Przepraszam za kota w tle, jeżeli go słychać, no ale miauczy mi pod drzwiami, ja średnio cokolwiek mogę z tym zrobić. Ty, ty, ty.
Tyk. Dobra. Ja już tutaj trochę patrzyłem jeszcze na tą mapę, tak żeby zobaczyć, co tu jest, a czego tu nie ma, ale... Kurde, to jest największy problem, że shift mi nie działa, no. Więc się nie przebuduję. A, albo przejdę tędy po prostu. Zwierzątka, chodźcie. Mam zabaweczkę. Dobra. Dobra. Dajcie znać, czy na tym kanale chcielibyście tylko Minecrafta, czy może jeszcze postarać się nagrać jakiegoś Fortnite'a albo coś w tym stylu. Fortnite'a mam, no ale pamiętam, jak nagrałem na ten kanał taki dosyć dawno temu już film, w którym, no umówmy się, wyszedł średnio ten Fortnite. Wszystko było super, hiper zlagowane. Dobra. Tu jest moja dziura osobiście wykopana. Jeszcze dodatkowe patyczki. Dobra, chodź tu, krówsko, potrzebuję więcej żarcia. To z ciebie, ty jesteś tą weganką, z której wyjem mięso. Kurde, przydałaby się jedna skóra, to bym sobie zrobił. Z buta. O, są krówska. Idealnie. Może jeszcze dwa wylecą, jak dwa wylecą, to święto, święto. Jeszcze chwila. No dobra, w sumie już jest ok, ale jeszcze to sobie rozwalimy. Oj, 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 ile skóry, jak wy mnie lubicie. Ja myślę, że ja będę póki co to mięso z kurczaka grzał, bo no, że tak to nazwę, trochę chyba lepiej się. W sensie lepiej je przepalić, bo mięsa z krowy się nie zatrujesz, a z kurczaka takie surowe to zatrujesz. Tyk, tyk, żelazko, elegancko. Tylko teraz by się przydał jeszcze jakiś wungiel.
O, jest coś. Tu coś jest tylko. I znowu problem siódmego świata. Będę się starał o jakoś tak. Przepraszam, że ja tak dziwnie idę, ale już mówiłem, jest średnio z tym moim shiftem. Nie. Nie dam ci tak zrobić. Nie takie numery ze mną, panie shifcie. Dobra, idziemy, bo tutaj może być metal. A nawet test, bo to jabłuszka. Tyk, kop, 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 kop. O, i węgielek elegancko. Dobra, dobra. Dobra. Jeszcze tory może zbierzemy. Tak, żeby już we wszystko zainwestować od razu. Dobra, jak stąd teraz wyjść? Mam pomysł. Tak, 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 tak. Mój Boże. Bardzo irytujące. Ej, chwila, czy mi shift zaczął działać teraz? Dobra, lepiej dmuchać na ciepłe. A że shift jest ciepły, bo w niego naparzałem, jak spadłem, to... Tak jak mówię. Dobra, gdzie by tu te schody zrobić? Kurde, nie ta. Tylko może o tak zrobię. I tu przejście stąd.
Tu jest już dirt. Teraz może użyję łopaty. Dobra, dobra. Dobra, dobra. I wyszedłem z tej bardzo magicznej dziury. Tak magicznej, że aż normalnie... Chwila. Tu próbowałem się budować, tu jest obejście, tu gdzieś jest moja kopalnia. To, tak jak mówiłem, dobra. Mamy dużo węgla nawet. Zrobić sobie jakieś podstawówki. Czyli tyk, ładuj tu, tu, elegancko. Dobra, chodźmy dalej kopać. Ja może zacznę to jeszcze jakiś podstawowy dom. Wow, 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 szkieletor, szkieletor, kurde, nienawidzę mobów. Powinny zostać usunięte z Minecrafta. No kurde, lagi, nie teraz. Lagi, dezaktywacja. Kurde. Ty mnie nie dotykaj! Wypad. Jest dziurą w społeczeństwie. Nerw. Stop. It's time to stop. Stop. Kurde, czemu on wybuchł? Co ja mu zrobiłem? Dobra, zrobię sobie metalowy miecz z góry, żeby już ich jakoś tępić. I żeby to było choć trochę efektywne. Elegancko. Może do tego sobie jakąś zbrojkę podstawową zrobię. Dobra. To co, ja wracam sobie teraz do kopalni, myślę. W nocy to jest dobry pomysł w sumie. Albo w sumie. Dobra, może lepszym pomysłem jest zrobienie domku, żeby się chować przed tymi bardzo brzydkimi potworami. O Boże. Idź. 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 Dobra. Dobra, zróbmy taki domek póki co na cztery kratki. Kurde, nie teraz! Rozumiem, że chcesz się przytulić, ale nie teraz. Teraz to nie pora na to. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk.
Ukryjmy się przed deszczem w łazience, gdzie mokro nie będzie. Tyk, tyk. Myślę, że taki domek na start jest dobrym pomysłem. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie. Do usłyszenia i pa!